Są trzy etapy modlitwy jako walki duchowej. Otóż jeżeli weźmiemy tekst modlitwy Mojżesza, to święty Grzegorz wskazuje uwagę, że tak, najpierw Bóg ukazuje się Mojżeszowi w świetle, diafotos. Następnie rozmawia z nim w chmurze obłoku, dianefeles. W końcu, stając się doskonałym, Mojżesz kontempluje Boga w ciemności. Engnofo. A więc są trzy etapy. Najpierw jest jasność, później jest obłok, a później jest już ciemność. Co to znaczy? To znaczy, że najpierw Mojżesz przechodzi od ciemności do światła. To znaczy staje opromieniony światłem. Bóg ukazuje się w świetle. Co to znaczy? To znaczy, że jest to pierwszy etap modlitwy, etap, który oznacza oddzielenie, oddzielenie od fałszywych wyobrażeń Boga, od fałszywych idei o Bogu. Co to znaczy? To znaczy, no, że mamy jakieś swoje wyobrażenia, w jaki sposób tego Pana Boga szukamy, w jaki sposób na Niego patrzymy, w jaki sposób czegoś chcemy, czegoś pragniemy. I w takim razie te różne idee Boga mogą być przeszkodą do dotarcia do Pana Boga. Bo możemy zatrzymać się na jakimś obrazie, możemy zatrzymać się tylko na pewnym aspekcie, na pewnym wyobrażeniu Pana Boga. My w ten sposób poznajemy Pana Boga. Mamy takie wyobrażenia. Zależy, z której strony podejdziemy, to będziemy już mówili, całe nasze doświadczenie to już jest Pan Bóg. Nieprawda. Pan Bóg nie zamknie się w żadnym brajlowskim doświadczeniu. Tak samo Pan Bóg nie zamknie się w żadnym naszym doświadczeniu Pana Boga duchowym, a więc, a więc jest kimś większym niż to, co możemy w tym momencie dotknąć, w tym momencie doświadczyć. Jest, przekracza to wszystko, a więc żeby poznać Pana Boga, trzeba odrzucić to, co o Nim wiemy. Trzeba zostawić to, co o Nim wiemy. Czyli to przejście od wielości do jakości, przejście od tego, co bierzemy coś, co jest relatywne, coś, co jest, co jest niekonieczne i mówimy, że to jest absolutne. Stawiamy to na piedestale, mówimy, że tak już jest, koniec, kropka. To się nazywa w Piśmie Świętym idolatria. To się nazywa oddawanie kultu fałszywym bogom. Bo na zasadzie, że bierzemy jakąś część, która może być, a nie musi być Coś, co jest relatywne, coś, co jest względne, coś, co jest zmienne, co może się zmieniać. I teraz mówimy, że to już jest absolutna rzeczywistość i tego nie wolno ruszyć, no to w tym momencie zaczyna się idolatria. I w ten sposób ten pierwszy etap, to stanięcie w światłości, w świetle, jest tym etapem oczyszczenia. Jest etapem, w którym pozbywamy się fałszywych idei o Bogu i to jest to, co później święty Jan nazwie nocą zmysłów. Czyli ten etap oczyszczenia, który przechodzimy na modlitwie, stając w świetle. O świetle pozbywamy się tych wszystkich fałszywych wyobrażeń i o nas samych, i o świecie, i o Panu Bogu, i o życiu. I teraz jest drugi etap, mianowicie od światła do obłoku. Czyli jest, jest to etap poznania, jest to noc ducha. Przejście od jakości do tego, co nie może być w żaden sposób oceniane, jakościowane, wartościowane. Nie może być. Już nawet nie chodzi o jakość, a o to, że to jest takie. I to jest noc ducha. Po tej nocy ducha następuje kolejne przejście, kolejny etap modlitwy od obłoku do ciemności. Tylko że ta ciemność to nie jest już ta ciemność początkowa, ale to jest ciemność bardziej niż świetlana. Tak ona jest nazywana przez mistyków, że jest to ciemność bardziej niż świetlana. Jaśniejąca ciemność. Dlaczego? Dlatego, że jest to etap zjednoczenia, jest to etap agape, jest to etap, który polega na wyjściu z wszelkiego rozdwojenia i na całkowitym zjednoczeniu z żyjącym, z tym, który jest. W tym etapie okazuje się, że widzieć znaczy tyle, co nie widzieć. My chcemy, pragniemy widzieć Boga. Otóż jedynym sposobem, żeby widzieć Boga, jest Go nie widzieć. Co to znaczy? To znaczy pozwolić na siebie patrzeć. Pozwolić na siebie patrzeć. Zrozumieć, przyjąć to, że naturą Boga jest być niewidzialnym. I pozwolić się oglądać. Czyli te trzy etapy pokazują nam etap modlitwy, że modlitwa jest najpierw wejściem w siebie, porzucenia tego, co zmysłowe, wejście w siebie, wejście w to, co jest ujęte rozumowo, po to, żeby wyjść z siebie i po to, żeby zwrócić się ku drugiemu, ku temu, który jest całkowicie inny, ku byciu prawdziwemu, ku całkowitej otwartości na drugiego. Bez chęci zagarnięcia go dla siebie. Bo każde poznanie, każda chęć poznania jest, no poznanie jest związane z tym, Że chcemy poznać, jeżeli chcemy poznać, to po co? Po to, żeby manipulować, po to, żeby umieć zrobić samemu. Jeżeli poznajemy, to po to, żeby, żeby mieć władzę nad. Natomiast poznanie Boga musi być Jego niepoznaniem. Po to, żeby to On mógł działać, a nie my nim manipulować. Trzeba się pozwolić nieść przez Niego. To jest takie paradoksalne, niestety. Ale przez te trzy etapy są również drogą człowieka, który pragnie zbliżyć się do Boga. A więc to pragnienie wyraża się w chęci poznania i ostatecznie dochodzi on do momentu zjednoczenia, w którym okazuje się, że Bóg jest zaspokojeniem wszystkich jego pragnień. To widać przez jeszcze jedną metaforę, która jest użyta w spotkaniu Pana Boga z Mojżeszem. Otóż w momencie, kiedy Mojżesz spotyka się z Panem Bogiem na górze, kiedy Pan Bóg wymawia swoje imię przed nim, nie to pierwszy raz, tylko ten drugi raz, kiedy mówi, że jestem Bogiem łagodnym, miłosiernym, to wtedy każe Mojżeszowi wejść w szczelinę i tam się trzymać, bo będę przechodził. I to ta szczelina, kamienna ta szczelina w skałach, to jest to miejsce, to miejsce puste, ale miejsce, które ma być napełnione Bożą obecnością. Jest to przestrzeń naszej wolności, ale przede wszystkim przestrzeń naszych pragnień, które Bóg przechodzi i napełnia. Czyli można teraz powiedzieć, że człowiek jest taką szczeliną w świecie materii, przez którą Bóg wchodzi w ten świat. A ta szczelina to jest to pragnienie, nieustanne pragnienie, a zarazem poczucie pustki. I to jest straszne, bo jest w nas pragnienie Boga i chcemy w sposób naturalny to pragnienie w sobie zaspokoić. Czyli pragnąc Boga, człowiek czasami, i to w świecie widzimy, że to jest nieustannie, następuje. Są ludzie, którzy naprawdę pragną Pana Boga, szczerze. I co się dzieje? Albo wpadają w alkoholizm, albo w erotyzm, albo no w jakieś problemy, że tak powiem, które są namiastką, które służą zaspokojeniu ich pragnienia, które są iluzją właściwie, przez którą chcą zaspokoić to pragnienie. To znaczy, że nie wytrzymujemy tej pustki. Problem jest w tym, że my nie potrafimy wytrzymać tych czterdziestu dni, żeby Pan Bóg sam napełnił tę pustkę, żeby wlał w tę szczelinę całą, całego siebie, żeby napełnił ją w nieskończoność. Tylko łapiemy ochłapy i upychamy.
Tak jak człowiek jest taką szczeliną w świecie materii, przez którą Bóg wchodzi w ten świat materii, tak samo modlitwa jest taką szczeliną w życiu człowieka, przez którą Bóg wchodzi, aby przemienić i aby wypełnić to pragnienie jego serca. Więc na modlitwie nie tyle uczymy się wyzbywać naszych pragnień, co wręcz przeciwnie, Mojżesz nam pokazuje, że nie chodzi o to, że to pragnienie, które jest w nas, nie jest jakimś głupim pragnieniem pozbawionym sensu, bo często tak stwierdzamy po paru latach życia, że przecież to nie ma sensu, bo chcę tego, pragnę tego, a nic z tego nie dostaję. A mogłoby być tak normalnie, a nie jest. Więc nie chodzi o to, żeby na modlitwie sobie wmawiać, że i tak, i tak, tak nie będzie, więc już dajmy sobie spokój, przestańmy pragnąć. To nie jest modlitwa. Modlitwa nie jest uświadamianiem sobie, czy jakimś próbą racjonalizacji, że to pragnienie jest czymś pustym, głupim, niepotrzebnym. Ale wręcz przeciwnie. Modlitwa jest tym czasem wytrzymania, wzbudzenia, rozbudzenia tego pragnienia. To pragnienie święty Grzegorz nazywa epektazę. Epektazę robiąc aluzję do świętego Pawła. Gdy święty Paweł mówi, że biegacz, który biegnie do wyznaczonej mety, zapomina o tym, co było za nim i teraz wytężając się ku temu, co jest, i to wytężając się, to napięcie, to jest to modlitwa, to jest to, to jest to dążenie ku całym sobą. I święty Grzegorz mówi, że to jest istota doskonałości. Doskonałość to jest właśnie owo wytężanie się ku temu, co przed nami. Ku temu, co nieskończone. Czyli to musi być ten element zachowania pragnienia, to napięcie, to przynaglenie jakieś. Bowiem najgorszym zagrożeniem życia duchowego jest zatrzymać się. Stwierdzić, że no, to już nic z tego nie będzie. To już tyle wystarczy. Są gorsi. Bez przesady znowu. Nie? Przesada jest niezdrowa. Dusza nigdy nie może się zamknąć w sobie, ale właśnie to napięcie, to dążenie ku jest skierowaniem na drugiego, jest tym otwarciem. Modlitwa otwiera nas na drugiego, na tego, który jest całkowicie inny, na obecność Boga. A więc modlitwa w tym sensie jest rzeczywiście tą walką duchową, bo nieustannie, każdego dnia Niemalże budząc się rano stwierdzamy, że nic z tego nie będzie. Więc potrzebujemy tego, tej modlitwy, która nas wytęży, która sprawi, że znowu będziemy gotowi. Tak jak święta Tereska, gdzie mówi, że to jest też jej doświadczenie, nie wiem ile miała wtedy lat, ze dwa, uczyła się chodzić dopiero i mówi, że miała wchodzić po schodach, to podnosiła nogę, czyli wytężała się i mówiła: mamo! Jak nie usłyszała, no to nic, nie szła dalej. Potrzebowała ciągle słyszeć: chodź Tereniu, chodź, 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 tak, tak, jestem tutaj. Dopiero wtedy szła, jeden stopień. I znowu, mamo, ale wytężała się. To jest właśnie ta modlitwa, ten, to wołanie, to zachowanie tego pragnienia, pragnienia zjednoczenia, po to, żeby dojść do pełni.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.